Sport elitarny, zawodowy nie jest zdrowy.
Nie jest zdrowe. I też nie wszyscy zarabiają z tego dużo, więc to trzeba też brać pod uwagę, czy warto mieć kontuzję, na które nie będziecie później stać, żeby je wyleczyć.
Nie jest. Oczywiście zdrowy sport to taki na średnim tętnie, gdzie masz. Ja tro- trochę sobie ćwiczę, szybszy spacer, godzina dziennie, jednocześnie mogę z kimś rozmawiać. My mówimy o wysiłkach nadludzkich. No, to, to nie jest zdrowe. I oni to zauważają. Bardzo często mają na przykład problemy jelitowe, bo te kosmki jelitowe w trakcie biegu, w trakcie ćwiczeń, one są, one się niszczą. Oni mają bardzo często,
Kosmki jelitowe to znaczy?
a, czyli kosmki jelitowe, tak, tak.
Czyli coś, co jest w jelitach i się niszczy.
W jelit, wyobraźmy sobie, że tak mamy jelitka, to tam są takie kosmki, które przesuwają tak, to, ten, ten, ten pokarm.
Jakaś powłoka.
Ale jak najbardziej, bardzo często mają problemy stres. To jest, to jest ogromny stres.
Mhm.
Jeżeli co tydzień masz mecz, no, część z nich jest wyjazdowa, wychodzisz przed ludzi, jesteś oceniany, nie wiesz, czy będziesz w składzie. Jeżeli nie jesteś, no to pytanie, dlaczego, to co mam teraz zrobić? A no to ten trener, a, a to, a tamto, a może przyszli skauci na, na mecz.
Mhm. I cię, i cię pominą.
No.
Okej. To, to jest jedna perspektywa. Druga perspektywa jest, że ci elitarni sportowcy po skończeniu tej kariery wpadają w depresję, bo nie mają zielonego pojęcia, co ze sobą zrobić i mają problem z adaptowaniem się do właśnie tego niższego tempa, jeśli wcześniej żyli na takim, powiedzmy, haju.
Mhm.
Więc teoretycznie ma, mogą sobie wymyślić, okej, dobra, ja już nie chcę się tak katować, ale oni mają chyba taki charakter, że po prostu są do tego stworzeni, więc nawet jeśli zejdą z tamtego wyżu, to później muszą skakiwać chyba na kolejny, co?
Pytanie, wiesz, gdzie musimy poszukiwać, tak? Gdzie jest genetyka, gdzie jest charakter, gdzie jest ich jakaś tożsamość, gdzie są przekonania, a gdzie to są wpojone zasady. No, jeżeli zazwyczaj tacy sportowcy, sportowcy, oni zaczynali będąc dziećmi. A więc od dziecka byli w jakiś sposób prowadzeni. No, oni cały czas byli w zasadach. Tak, to robisz i to robisz. Ja tak mówię i ty to robisz.
Jakoś nie za wiele się musieli zastanawiać nad tym.
I wiesz, a jeżeli całe życie żyjesz w taki sposób, to może nigdy nie dowiedziałeś się, jak to jest być tobą, nie tylko sportowcem, ale tobą, tobą, tak? Nie wiem, jak to jest być Pauliną, czego Paulina chce, na co ona ma ochotę, a na co nie ma ochoty już.
Mhm.
Czemu chciałaby się przez, przeciwstawić? No i gdzie jest jej autonomia?
I tutaj wchodzimy w temat e, odnajdywania wartości. Bardzo płynnie.
Dokładnie. <laughs>
<laughs>
I teraz ktoś słucha i tak mówi, co? Przeszliśmy przez tyle tematów, gdzie my jesteśmy? <laughs>
<laughs> Nie, super rozmowa. Cieszę się, że przyszliśmy na te wartości życiowe. Um, czyli okej, weź, weźmy na przykład tego sportowca. Jest jakiś sportowiec, y, stosuje praktyki przemocowe wobec siebie i zajeżdża się po prostu kompletnie na treningach. I w pewnym momencie stwierdza, no dobra, ja już mam dosyć tych, tego zajeżdżania się, więc obniżam intensywność treningów do takiego normalnego poziomu, co wydaje mi się, że jest niemożliwe, ale załóżmy, że tak robi. To, co, co taki sportowiec według ciebie powinien zrobić, żeby, żeby nie wpaść w ten właśnie zjazd po, po, po tym haju, żeby, nie, żeby odnalazł jakoś, jakoś te swoje wartości i był w stanie się odnaleźć w nowej rzeczywistości, w którą właśnie wchodzi.
Po pierwsze, jeżeli tego potrzebuje, sięgnąć po psychoterapię. To, to w ogóle myślę, że to trzeba powiedzieć tutaj, żeby to było jasne. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, albo że coś chciałbyś zmienić, albo zastanawiasz się, czy to jest ten moment, żeby iść do psychologa, do psychoterapeuty, to tak, to idź. No, zawsze jeżeli się zastanawiasz, a nie wiesz, bo ja bardzo często dostaję, dostaję takie pytania. Czy to już jest ten moment, żeby iść? Albo skąd powinnam, powinienem wiedzieć, że to jest moment, żeby iść do psychoterapeuty? Jeżeli się zastanawiasz, to to zazwyczaj już jest ten, ten moment, żeby pójść i zobaczyć, co się dzieje.
Zawsze można sprawdzić i najwyżej się okaże, że nie trzeba było.
Oczywiście, prawda? Pytanie, nad czym pracujemy. I no, tutaj wiesz...
A mogę? A co mm, z...
Mhm, proszę.
No bo teraz taki sportowiec, który z reguły ma duże ego, jest bardzo pewną siebie osobą, bo już osiągnął dużo sukcesów i on sobie myśli, a ja nie potrzebuję iść do psychologa, ja sobie to z tym poradzę.
Mm, powiem ci, że um, to nie jest też tak do końca, że um, nie, nie jest tak, że oni wszyscy, tak sobie wyobrażamy, że są tacy egocentryczni, że są tacy tylko ja i, i nie, nie, zauważają. To są często, mam poczucie, że ci właśnie najlepsi mają ogromną świadomość i oni już współpracują z psychologami, z psychoterapeutami. Dobry psycholog, psychoterapeuta zauważy ten moment i nie będzie cisnął klienta czy klientki ku temu, nie, tak, no to musisz się zmotywować, ale pozwoli, żeby podążył za tym, czego chce. No i zauważył siebie może w innej perspektywie, w innym kontekście, no, tego, czego chce i czego potrzebuje.
Mhm.
A więc zazwyczaj, w ogóle teraz już wzrasta świadomość i naprawdę ogrom sportowców pracuje z automatu z, z psychologami. No, jak oni są już dostępni w wielu klubach sportowych.
Coachów chyba też mają. To, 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 to jest jakaś różnica, czy jest coach, czy psycholog w teamie?
Mhm. Mm, ja zazwyczaj się spotkałam z psychologami sportowymi, bo coach nie musi być psychologiem, ale psycholog, nie wiem, może być coachem jednocześnie, tak? Czyli skończył kurs coachingu czy szkołę, szkołę coachingu.
Mhm.
Okej. Wydaje mi się, że w mojej, w cudzysłowie, karierze ja zrobiłem całkiem podobnie, bo ja jeździłem na rolkach, na wysokim poziomie w Polsce jeździłem i miałem w pewnym momencie dosyć raz, że ten sport ma bardzo małe perspektywy, jeśli chodzi o zarobki, więc w gruncie rzeczy musiałbym żyć na najniższym poziomie i spać po znajomych, jak jeżdżę na zawody i tak dalej, co mi nie odpowiadało.
Mhm.
A druga kwestia była taka, że miałem mnóstwo kontuzji i wiedziałem, że dojdę do momentu, kiedy będę po prostu cały rozwalony, jeśli chodzi o moje ciało i nie będę miał pieniędzy na to, żeby się wyleczyć z tych kontuzji. A więc to było, to była, to była dla mnie taka zmiana. I to, to są chyba teraz takie główne czynniki, nad którymi się skupiam, żeby raz budować jakieś racjonalne relacje w moim życiu, dwa, żeby zarabiać pieniądze, a trzy, żeby dbać o zdrowie. I wydaje mi się, że w ten sposób wyszedłem u siebie z wartościami. I jeszcze psychologia bardzo mnie, bardzo mnie interesuje, bo zauważyłem w tamtym momencie, że właśnie poprzez to, że byłem bardzo skupiony na sporcie, to zaniedbałem niektóre rzeczy i miałem mnóstwo takich zakrzywień poznawczych, głównie jeśli chodziło o relacje, z których jak wyszedłem, to, to żyje mi się dużo, dużo lepiej. Więc polecam ze swojego doświadczenia bardzo przygodę z psychologią.
Mhm. Jak najbardziej. Myślę, że uczenie, no, zauważania swoich emocji, potrzeb, wspierania siebie na różnych etapach życia i w różnych momentach, bo przychodzi sportowiec, tak? Pracuje, pracujemy nad tym, nie wiem, jest w przygotowaniu e, do sezonu startowego. Pracujemy nad czymś, tak? Później jest sezon startowy. Pracujemy nad czymś. Ale może się tak zdarzyć, że jest kontuzja. Wtedy pracujemy jeszcze nad czymś innym. No i jeszcze inaczej to, to wygląda. Więc, prawda, przechodzą ci sportowcy różne, różne etapy, różne, różne momenty swojego życia, ale ważne jest to, żeby się uczyć tego, tej elastyczności, no bo wartości, zadam ci takie pytanie.